Priwiet, siema, witam w kolejnym odcinku z FIFA. Dzisiaj zagramy sobie parę meczów w Division Rivals i oczywiście otworzymy paczki. Więc na pierwszy ogień może niech poleci ta złota paczka premium z trzema rzadkimi zawodnikami i zobaczymy, co się będzie w niej kryło. Nie ma ekranów, nie ma walkoutu. Mamy Fabiana, okej. Ostatnio bardzo fajną bramkę strzelił, bym powiedział. Dobra, i to, na co czekałem. Paczka piłkarzy Gaming Prime. To ogólnie, jeżeli macie połączone konto z Amazon Prime, to dostaniecie za darmo taką w sumie paczkę. Dobra, a ja nie przedłużam i otwieram tą. I patrzymy, co jest w środku. Walkoutu nie ma. Środkowy obrońca Sule. Może być. Ale tu jeszcze mamy dwóch piłkarzy. O, Martial jest. Spoko. Mamy Mbappe chyba jeszcze. O, i cień mamy, więc jest spoko. Dodamy, tu już mamy cię na 10 meczy. Nie, przejdźmy jeszcze sobie tutaj. Dobra. Pierwszy piłkarz z czterech. O, Suarez do nas wrócił. Więc fajnie, bierzemy Suareza. I drugi piłkarz. I mam zastrzeżeń do tych paczek. Bardzo fajne. Bruno Fernandes. Pokaż mi, ile ty kosztujesz. 50 tysięcy, no spoko, ale słuchajcie, no dwóch zawodników z pików trafiliśmy 88, więc ja jestem zadowolony i nie wiem, czy czasami właśnie Bruno Fernandes nie będzie grał u nas w składzie. Dobra, tu już otworzyliśmy ten nieszczęsny Savić. I tak, i na koniec otworzę dla was paczkę jeszcze tą ostatnią, ale zagramy sobie mecze i zobaczymy, jak to będzie. Tylko trochę mi to teraz szyki pokrzyżowało, bo jednak Ramos by chyba nie miał zgrania. Dobra, dajmy cię na ławkę. Damy ciebie na ławkę i tu wrzucimy sobie Bruno Fernandesa. Spoko, podoba mi się taka opcja.
Zmiana pozycji jeszcze. O, to jest bardzo drogie. Dobra, zostawimy tak na razie Bruno. No i ciekawy składzik wygląda, nie? Jak na ten czas. Dobra, my zagramy sobie w Division Rivals. I zobaczymy, kogo trafimy. Jakiego przeciwnika. Już na ten czas gry w sumie ocena 186 łącznie. Rating składu. Tylko żeby przełożyła się jeszcze ta gra, nie? Bo fajne karty mam, ale nie potrafię za bardzo nimi grać. Dobra, mamy oponenta jakiegoś. 58 ping. I Werner. <laughs> Teraz praktycznie w każdym składzie będzie te OTW tego Alaby i Upamecano. Dobra, w pierwszej połowie na razie remisujemy, więc nie jest źle. Jestem bardzo zadowolony nawet. Tym bardziej, że mamy oczekiwanie bramek większe. I lecimy z drugą połową. Jest, w końcu wpadło. Brawo, Mane. Jest, mamy 2-0. Olo, trochę zamieszania. Dobra, i wygrywamy 2-0. Super mecz, fajnie mi się grało, fajne połączenie. No oczywiście zawodniki w meczu Mane. Dzięki niemu tak naprawdę wygraliśmy. Jak mogę opisać w sumie Bruno? Bruno zagrał bardzo dobry mecz. Dobrze odbierał piłki, dobrze wychodził na pozycję. Dobra, nie przerywam. Przechodzimy do kolejnego meczu. Dobra, mamy kolejnego. Już trochę widzę, że jest mniejszy. Mam nadzieję, że nie będzie przycinało. O, nawet są 4, nie, w sumie 5 kresek jest, więc może będzie jakiś ogarnięty zawodnik.
Będę grał z zawodnikiem, który... A nie, jednak nie. Chociaż? Dawaj do Sara. Sar, ładuj. Jest, mamy 1-0. O. Paul. Dobra, spróbujemy uderzyć z rzutu wolnego. Oj, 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 co to było? Dobra, bo Pogba. Ładuj Mane. Jest, mamy 2-0. I chyba mamy Rage Quita. No, super. Drugi mecz wygrany. 2015. To nieźle gościowi. O, sztok? O, słuchajcie, to my jesteśmy już w piątej lidze. To teraz tu się zacznie niestety pod górkę. Mamy kolejnego. O, nie pokazało pingu jego. A nie, miał 5 kresek, więc jest spoko. Games at School. I widziałem, że ma bardzo fajną obronę ogólnie. Przyjmij tą piłkę i lecimy. Jest, 1-0. Mamy to. Werner. Krótkim jest, mamy 2-0. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, wpakował. Dobra, do przerwy mamy 2-1, ale no tu czuję w tym meczu, że gramy chaos. Jest 2-0 wskaźnik, więc jest dobrze. Nic nie będziemy zmieniali, bo na razie jak nie zmieniałem, to wszystko szło dobrze. Jest. Brawo, 3-1. Idealna bramka Mane. Bruno. Jest, 4-1.
Dobrze gracie, chłopaki, wspaniale. Jestem zadowolony z was. Aj, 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 aj. A goni mnie. Padnie? Padło. Brawo. <laughs> O, ale piękne kółeczko tam zrobił. Dobra, 6-1. Wygrywamy 6-1. Nie spodziewałem się w sumie takiego wyniku. Jestem bardzo zadowolony z kolejnego takiego przebiegu spotkania 2010 rok. <coughs> No i od razu mamy też wbite nagrody. Oczywiście będziemy później walczyli o ten dalszą część. No i co, jeszcze mamy tutaj coś ciekawego? Nie mamy, ale ja dla koniec otworzę dla was paczkę za 7,5 i zobaczymy, co wpadnie. Więc nie przedłużam i naciskam. Kupujemy paczkę. Ekrany. Kostić. Spoko. Kostić coś kosztuje w ogóle jeszcze? No, z 3-4, no to w sumie można powiedzieć, że troszeczkę paczuszka się zwróciła. Ale tak odrobinę. Dobra, słuchajcie, tym miłym akcentem dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby przychodziły wam powiadomienia o filmach. Paka i elo!